Bielactwo. Skórne schorzenie, związek z chorobami układu krążenia. Bielactwo, często postrzegane jako problem estetyczny, okazuje się bardziej złożoną chorobą ogólnoustrojową, związaną z różnorodnymi schorzeniami współistniejącymi, takimi jak problemy z tarczycą, łuszczyca czy łysienie plackowate. Co więcej, naukowcy w ostatnich badaniach odkryli, że osoby z bielactwem są bardziej narażone na choroby sercowo-naczyniowe, w tym na udary i inne poważne zdarzenia sercowe. Związki te, podobne do obserwowanych w przewlekłych stanach zapalnych, jak łuszczyca, podkreślają potrzebę większej świadomości na temat bielactwa jako schorzenia wpływającego na całe ciało, a nie tylko skórę. Wnioski z najnowszego badania. Przełomowe badanie oparte na danych z bazy Trinetics przeprowadzono w USA, gdzie analizowano zdrowie sercowo-naczyniowe pacjentów z bielactwem przez 15 lat. Po dokładnym dopasowaniu wiekowym i płciowym wyniki wykazały, że pacjenci z bielactwem byli bardziej podatni na poważne choroby układu krążenia, w tym nadciśnienie i arytmię. Najbardziej niepokojące było wcześniejsze wystąpienie chorób sercowo-naczyniowych, nawet o 2,95 roku wcześniej niż u osób bez bielactwa. Ryzyko szczegółowe. Pacjenci z bielactwem byli bardziej narażeni na udary oraz różne formy nadciśnieniowej choroby serca i nerek. Co więcej, stwierdzono, że zespół chorego węzła zatokowego, czyli schorzenie związane z nieprawidłowym rytmem serca, pojawiało się średnio o 5,5 roku wcześniej u osób z bielactwem. Wyniki te wskazują na konieczność rozważenia wcześniejszych badań przesiewowych w celu wykrycia potencjalnych problemów kardiologicznych u tej grupy pacjentów. Co to oznacza dla osób z bielactwem? Najnowsze badanie sugeruje, że pacjenci z bielactwem powinni być szczególnie uwrażliwieni na swoje zdrowie sercowo-naczyniowe, a ich opieka powinna uwzględniać regularne monitorowanie oraz potencjalne działania profilaktyczne. Chociaż potrzebne są dalsze badania, aby zrozumieć pełny związek przyczynowo-skutkowy, te wczesne odkrycia podkreślają, że bielactwo może być znakiem ryzyka dla innych, poważniejszych problemów zdrowotnych.